Cały nasz wszechświat składa się z mikropraktyk. Małych kroków, małych decyzji, małych, wielkich myśli, które potem tworzą naszą rzeczywistość. Jeśli mówisz sobie, jestem wystarczająca, to tym właśnie zaczynasz wypełniać swoje życie i swój wszechświat. Tym zaczyna on dudnić kolorem bycia wystarczającą. Jeśli mówisz sobie, hmm, ale jestem do kitu, no to co? Twój wszechświat zaczyna się wypełniać kitem. Jeśli mówisz kocham, twój wszechświat zaczyna się wypełniać miłością. To jest twój wszechświat, to jest twoje życie i każda, nawet najmniejsza myśl, każda mała mikropraktyka dodaje lub ujmuje. Każda mała mikropraktyka powoduje, że albo jest więcej, albo jest fajniej, albo jest wygodniej, albo zaczyna się robić bardzo niewygodnie, bardzo ciemno i bardzo niespokojnie. Więc świadomie wybieraj każde mikropraktyki. Świadomie wybieraj myśli, bo tu i teraz, nawet słuchając mnie, już zasiewasz do twojego wszechświata jakiś obraz. Ciekawa jestem jaki.